Rozpoczynam 10-5.
420. Odwal się ode mnie.
Co tu się stało? Dzień dobry.
Jo, jo. A czemu pan ma maskę, jakby pan coś farbował?
<laughs> Nie.
Nie wiem, takie stroje mamy.
Sprayował?
Takie stroje mamy.
A może pan zdjąć, spokojnie.
Maskę może zdjąć.
A ten szef mechaników taki upo, nie?
No, dokładnie.
No, jest uposiem.
A ten Diego Montana taki upoś.
<laughs>
No.
Co mi kuzyna obrażasz?
A ten taki upoś, nie?
O Boże.
420, rozpoczynam pacyfikację. <laughs> Nie, żartuję, już jadę.
Już się rozpocznijsz. O co chodzi?
Nie.
Trzeba naprawkę.
Nic, przyjechał sertowiec i się wypituje o szefa mechaników.
Ale zajebista zupka.
A. Co smacznego?
Miałem flaczki z tyłu ze słoika.
To dobrze, to dobrze.
On piąty raz o tym mówi.
Odklejony jakiś, nie?
No. Tak w sumie jego kuzyn. A on jest
I
No, tak jak Diego, nie?
przynajmniej troszkę mniej.
kurwa, co wy macie za spodnie? Nie, no nie, no ja zajebię,
No ja ich nie robiłem, człowieku.
Pokaż to!
ja zajebię, no to nie są te spodnie.
Patrz te spodnie.
Spodnie szeryfów!
Ja pierdolę.
Patrz te spodnie. Co mam zrobić? Co mam zrobić?
Idź stąd.
Nie, dobra, ja jadę, ja jadę.
Sam stąd idź, kurwa.
Jestem załamany. Mieli to zmienić, kurwa, i zmienili na spodnie szeryfów, kurwa, ja nie wiem.
Skończyłeś flaczki?
Jeszcze mi troszkę zostało.
Co?